Powiedz, kto cię uderzył, proroku?
Gdzie twoje prorockie zdolności? Gdzie twoja moc? Gdzie twoja wiedza?
Żołnierze bawili się doskonale, poniżając Nazarejczyka. W tym czasie Szymon Piotr dotarł za Jezusem na dziedziniec arcykapłański. Tam grzał się przy ognisku razem ze służbą. Posługująca kobieta przyjrzała mu się uważnie.
Ten był razem z nim.
Nie znam go, kobieto.
I ty jesteś jednym z uczniów Nazarejczyka.
Kobieto, nie jestem.
Piotr odszedł na ubocze, lecz ktoś ze służby arcykapłana zawzięcie twierdził.
Na pewno był z nim. Przecież jest Galilejczykiem.
I w tej chwili kogut zapiał. A Pan odwrócił się i spojrzał na Piotra. Wspomniał Piotr słowa Pana. Dziś, zanim kogut zapieje, trzy razy się mnie wyprzesz. Piotr wyszedł na zewnątrz i gorzko zapłakał.